Ta kolejność, z jaką Paweł o tym mówi, że najpierw mówi o wspólnocie jako miejscu, które Bóg zamieszkuje, a potem dopiero mówi o każdym z nas jako świątyni, ta kolejność jest ważna. Dlatego, że nam nierzadko przychodzi naruszać tę świątynię, którą jest wspólnota wierzących, w imię tego, że ja mam przekonanie, że Duch Święty we mnie jest i ja wiem, co jest dobre, i ja wiem, co jest właściwe. I w oparciu o moje własne doświadczenie, o moją własną pobożność potrafię rozwalać Kościół Boży. I to jest to, co przeżywał Paweł z Koryntem. Od tego się zaczyna pierwszy list do Koryntian. Jedni mówią, a ja jestem Pawła, a inni mówią, a ja Apollosa, a ja Kefasa. A najlepsi są ci, co mówią, a ja to jestem Chrystusa. Nie, tamci to są Pawła, Apollosa, Kefasa, ale ja to jestem Chrystusa. Nie? To nie jest o naszej rzeczywistości? Nie? Ja wiem, kto to jest Chrystus. Ja, tylko ja. Chcecie, chodźcie do mnie. Przeciw Pawłowi, przeciw Apollosowi, przeciw Kefasowi. Do mnie. Do mnie. I Paweł mówi, kto zniszczy świątynię Boga, tego zniszczy Bóg. O tym mówi w tym tekście, któregośmy słuchali. Jesteście świątynią Boga. Duch Boży mieszka w was. Jeśli ktoś zniszczy świątynię Boga, tego zniszczy Bóg. Nie? Tego zniszczy Bóg. Niszczymy świątynię Boga, bo niszczymy wspólnotę wiary sióstr i braci w imię przekonania, że ja wiem, ja mam gorącą linię z Bogiem, ja wiem, co jest dobre. Ja jestem świątynią Boga. Nie? I kiedy rozbijamy wspólnotę, czynimy Ducha Świętego bezdomnym. Czynimy Ducha Świętego bezdomnym. I to jest bardzo piękne, te teksty idą ze sobą razem. Tacy my, różni, czasami pokłóceni, czasami pamiętający sobie zło wyrządzone nawzajem. Nie? Tacy, jeśli poddajemy się temu, że Bóg nas buduje w jedną budowlę, w jedną świątynię, jeśli się Mu poddajemy, nie? Jesteśmy sakramentem obecności Boga w świecie. Dzięki tej wspólnocie Bóg jest obecny w świecie.